Raz, dwa, raz, dwa. U mnie to wszystko już wychodzi z pierwszego dubla. Dosłownie. Dzisiaj swojego pięknego męża nagrywałam. No. On też, słuchajcie, planuje swoją karierę w mediach społecznościowych. Tak. Życzę mu powodzenia. Co wiecie? Popularność. Mercedesy. Autografy. Kupa pieniędzy. I to wszystko przechodzi obok nas. Słuchajcie, kotlet. Bo to jest tak. Marchewka, cebula, mięsko, jajeczko i do frajera. Teraz już wiem, że trzeba przerzucić z miejsca na miejsce. Boże, gdzie mam patrzeć? Czy tam, czy tam? Ochrzaniło, słuchajcie. 24 zł za kilo truskawek. Kupiłam nowe sobie białeczko. Chyba lody. Wiecie co, ja kapnęłam się? Że już miesiąc lata minął. A Wiernikowska jeszcze nie jadła lodów. To jest w ogóle. To jest w ogóle. Nie jadłam chyba, nie? No nie przypominam sobie. Muszę się wybrać. Tutaj dałam trochę płatków. I mąki owsianej. Dobre. Masełko orzechowe oczywiście.
I banan najlepiej smakuje. Oczywiście wiadro herbaty. I serek wiejski. Ja nie mogę, słuchajcie, znaleźć bielucha tego czekoladowego i wysokobiałkowego w Kauflandzie. Jakie raz to łażę, nie mogę. No. I to jest takie moje jedzonko na cały dzień. W sumie jakoś mało dzisiaj.